Witam Was serdecznie na moim kanale, kochani. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy w sklepie PEPCO, ale zanim nowy przegląd, to mam tutaj klip z y, wczorajszego filmiku, który nie wrzuciłam. Nie wiem dlaczego, jakoś przy montażu mi się zgubił. Y, mamy tutaj parę rzeczy. Pierwsza to jest duża miseczka do tego serwisu, który Wam właśnie pokazywałam w tym filmie. Ale to jest hit, no to muszę Wam pokazać. Popatrzcie, jaki piękny, sztuczny storczyk za sto dwadzieścia złotych. Ja w ogóle myślałam, że tu jest kilka tych kwiatów, a tu jest jeden. No popatrzcie, jak on pięknie wygląda. No cudo, jeden z najładniejszych sztucznych storczyków, jakie widziałam. Nawet fajniejsze od tych, które są w Home and You. No i to, co Wam już wcześniej pokazywałam, czyli ta lampa za sto złotych. No ja jestem je, jej wielką fanką. No cudo, cudo. Ale przejdźmy już sobie do dzisiejszego przeglądu. Dawno nie byliśmy na ubrankach, więc, y, pomyślałam, że zrobię Wam taki przegląd, co to się nowego pojawiło. I znalazłam pierwszy hit. Fajna torebeczka, taka mniejsza, kremowa, elegancka i cena trzydzieści pięć złotych. Ja często kupuję sobie torebki w PEPCO, jestem z nich zadowolona. Tutaj mamy coś nowego, taką krótszą jeansową kurteczkę z poszczępionymi końcami za siedemdziesiąt złotych, taka kremowa. Mamy też sporo kamizelek i nie tylko na damskim dziale, bo chłopięcym i dziecięcym też jest sporo. Fajne te kamizelki, bo są takie, e, lekkie, ale dosyć długie. Genialne na przykład na wyjście z psem, jak wiecie, pogoda jest taka trochę w kratkę. Za siedemdziesiąt złotych mamy zieloną albo czarną, jest też kremowa. No, ciekawa opcja. Ja lubię w ogóle kamizelki, czasami nawet wolę ubrać kamizelkę i jakieś dwa swetry niż jakąś kurtkę. Coś, za czym ja się rozglądam, czyli koszula jeansowa. Lubię takie jasne, y, fajne, żeby sobie tak ubrać, na przykład, wiecie, na jakiegoś grilla, pod to jakąś bluzeczkę z bezrękawnikiem. I tutaj myślałam, że też jest kurtka jeansowa, ale to jest sukieneczka. No świetny krój, ale jaki fajny materiał, bardzo miły w dotyku. No super, podoba mi się. Ładny też kolor, ja lubię taki jasny jeansowy. Cena pięćdziesiąt złotych i były duże rozmiary, bo do czterdziestu ośmiu, więc super.
Kolejna sukieneczka, tym razem taka brązowa, dosyć nawet długa i cena pięćdziesiąt złotych, taka w paseczki. No ładna, ale nie po sukieneczkę tu dzisiaj przyszłam, tylko po spodnie dresowe. Ale tutaj też mi coś, no popatrzcie, jaka ładna tunika. Rękaw taki trzy czwarte, czterdzieści złotych, bardzo ładny kolor. Ja w ogóle lubię czerwony. Tutaj jeszcze znalazłam bluzkę czerwoną z guziczkami. Też takie paseczki, też podobny materiał jak ta sukieneczka brązowa. trzydzieści złotych, jak za taką bluzeczkę super. Ale znalazłam, kochani, hit. Patrzcie, jaka fajna bluza. Ciepła, za pięćdziesiąt złotych. Zastanawiam się, czy sobie ją nie wziąć, chociaż bluzę to mam. Mi z-, y, rozwaliły się spodnie dresowe, które chodziłam sobie po domu, albo na przykład też szłam z psami. Y, no a takie spodnie to niestety trzeba mieć. Koszula w paseczki za czterdzieści złotych. Ym, no nie wiem, nie za bardzo mi się te paski podobają. Ja wolę raczej takie jednokolorowe bądź jakieś tam kropeczki. Ale te spodnie to jest kolejny hit. Ja myślałam, że to są kropeczki, a to są kwiatuszki. trzydzieści pięć złotych, materiałowe, genialne. Bardzo mi się podobają, do tego jakaś ładna koszuleczka, buty na obcasie, no cudo. Bardzo fajne kurtki pojawiły się. Za osiemdziesiąt złotych mamy taką jeansówkę z lat osiemdziesiątych, wiecie, taka trochę za duża. Do wyboru macie czarną albo taki jasny jeans. No ta jasna mi się podoba. I one mi przypomniały, że dawno nie byłam w lumpeksie, a nie wiem, czy wiecie, ja sobie tak lubię pochodzić i poszukać jakichś perełek. Może chcielibyście taki haul zakupowy z lumpeksu, co tam, ym, udało mi się znaleźć. Tutaj mamy fajny zestaw, bo macie taką bluzeczkę za trzydzieści złotych. Chociaż ja bym tego razem nie ubierała. Do tej bluzeczki podob-, podobne spodnie, bo to w sumie razem to wygląda jak piżama. Spodnie bardzo fajne za trzydzieści złotych, chociaż ja wolę dresy czarne. Wiecie, wyszczuplają. I znalazłam, kochani. Pierwsze to są takie Ni to leginsy takie bardziej obcisłe, zwężane. No takich spodni nigdy dość, ale spodnie, które ja bardzo długo szukałam, a mianowicie dresowe spodnie, które nie są zwężane. I je od razu sobie wzięłam za czterdzieści złotych, te dwie pary spodni idą ze mną. Były duże rozmiary, bo był nawet podwójny X L. Na dziale chłopięcym znalazłam sporo nowych bucików. Te mi się spodobały, takie kremowo-pomarańczowe. Tutaj mamy w ogóle nadruk Simby z Króla Lwa za czterdzieści złotych. Fajne takie na rzep, wiązane. Obok były z takim tygryskiem za trzydzieści pięć złotych, takie troszeczkę ciemniejsze. No to te kremowe mi się bardziej podobają, ale te są super. Biało-granatowe za pięćdziesiąt złotych, no świetne, idealne dla mojego chrześniaka. Muszę mu je pokazać, czy by nie chciał, żeby ciotka mu takie kupiła. Kochani, ale tutaj to mam prawdziwy hit. Na dziale dla dziewczynek za czterdzieści pięć złotych mamy rozpinaną bluzę z nadrukiem M T V. No gdy ja byłam nastolatką, to bym oddała każdy grosz z kieszonkowego, żeby dostać taką bluzę. A tutaj na dole jeszcze popatrzcie, jaki t-shirt. No ja jestem zachwycona, ten nadruk jest genialny. Jeśli ktoś z PEPCO ogląda ten film, to zróbcie takie koszulki na dziale damskim. To ja jestem pierwszą klientką, która na pewno je weźmie. Kolejny t-shirt z bajki Atomówki, bardzo różowy, za trzydzieści złotych. On tutaj w środku miał też taką wkładkę fioletową, y, taką krótką na ramionczkach, bo wiecie, ten t-shirt jest taki szerszy, powycinany. No fajne, ja lubię takie t-shirty. Bardzo ładna kamizelka za czterdzieści złotych. Ona jest cieplejsza niż te, które były na dziale damskim. No bardzo fajna, taka kremowa. Tutaj mamy dżinsy z dziurami. Świetne, za czterdzieści złotych. Jakby były na dziale damskim, to ja bym sobie takie wzięła.
Teraz przejdziemy sobie na dział y, dla chłopców. Fajna bluzka za dwadzieścia złotych. Y, no powiem Wam, że ja troszeczkę będę tak skakać, ponieważ y, ja jestem pierwszy raz na dziale w ogóle y, z ubraniami po tym remoncie i nie umiem się tak odnaleźć, gdzie co jest. Już następny przegląd będzie bardziej taki, wiecie, y, podzielony na te sekcje. Fajne spodnie znalazłam dla chłopczyka za pięćdziesiąt złotych, jeansowe, ale takie bojówki to się chyba nazywa. Tak, myśmy na to mówili bojówki, jak ja byłam y, <laughs> młodsza. Kolejne y, spodnie, tym razem z Batmana, za czterdzieści złotych, takie zwężane, dresowe. No świetne na podwórko, a wiadomo, teraz dzieciaki będą już wychodzić, no bo lepsza pogoda. Fajna bluza za dwadzieścia pięć złotych z takim ciekawym <laughs> nadrukiem. Ciekawy kolor, taki pomarańczowy. O, tutaj na przykład znalazłam niekoniecznie coś dla chłopczyka, bardziej dla dziewczynki. Za czterdzieści złotych taki bardzo kolorowy plecaczek mieniący się. No śliczny. I kochani, kolejna kamizelka, tym razem taka moro dla chłopców za czterdzieści złotych. Też taka cieplejsza. No fajna, mi się takie kamizelki podobają. Ta moro też taka ciekawa. Tu do niej mieliśmy też bluzkę, też moro za dwadzieścia złotych. Ale tutaj mam też coś ciekawego, bo kurteczka, tym razem takie moro szare. No świetna. Taka jesienno-wiosenna za sześćdziesiąt złotych. Bardzo fajna. Fajny nadruk, fajnie wykonana. Teraz przejdziemy sobie na dział dla dziewczynek za dwadzieścia złotych. No popatrzcie, taki deszczowy płaszczyk z Lola. Ale tutaj bardziej spodobała mi się ta sukieneczka. No popatrzcie, jakie cudo, za dwadzieścia pięć złotych, genialna. Tutaj mamy taką ni to koszula, ni to kurteczka za czterdzieści złotych, ale bardzo różowa. Oczywiście mamy też kamizelki. Tutaj mamy taką kremową za trzydzieści pięć złotych, też bardzo ciepła. Fajne spodnie jeansowe. Wiecie, takie pierwsze jeansy dla dziewczynki za trzydzieści złotych.
Kolejna kurteczka, też taka wiosenna, w kwiatuszki za trzydzieści pięć złotych, no cudo. Tutaj przejdziemy sobie teraz na dział dla chłopczyków, tylko takich mniejszych. Mamy pierwszy zestaw, <laughs> nadający się dres do samolotu za trzydzieści złotych. Podoba mi się ten kolor, y, zielony, bo wiecie, nie jest taki seledynowy, tylko taki typowo wiosenny. Kolejny komplet, tym razem ze Scooby-Doo za trzydzieści pięć złotych. Też mamy bluzę i długie spodnie. Ale tutaj popatrzcie, jaki hit znalazłam. Kamizelka z Toma i Jerry'ego, taka granatowa za czterdzieści złotych. No cudo, genialna. Obok mamy kurteczkę ze Stitcha za czterdzieści złotych. No kolejny hit. I tutaj na dole kolejna kamizelka, tym razem z myszka Miki za czterdzieści złotych, tym razem taka czerwona. No genialne, najlepsze kamizelki, jakie widziałam. Tutaj mamy też fajną koszulę z długim rękawem, z królikiem Bugsem za dwadzieścia pięć złotych. Wiecie, jak jest jakaś impreza w rodzinie. I przy wyjściu znalazłam jeszcze jedną rzecz z Disneya, tym razem dla dziewczynki, kurteczka z myszką Mini i z Daisy za czterdzieści złotych. Na dziale męskim niestety nie znalazłam żadnych nowości, też dziewczyny mają dużo braków, no bo wiecie, remont i tutaj był tylko jeden wieszak z męskimi rzeczami, no to najfajniejsze były te koszulki. I to byłoby wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie mi łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. Trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku, czyli już jutro.